Tab, co tam? No, żyje się. No, a u ciebie? No, ja też se egzystuję. Kurwa, Wielka Sobota. Mać? Jutro Wielkanoc. Oh my gosh. A ja nawet nie ma tego kościoła iść nie mogę, kurwa mać. Spokojnie, Tab. Spokojnie. Już spokojnie, Tab. Jak mam być spokojny? Nic się nie dzieje, zaparzę ci herbatkę i będzie git. Co roku wy, wy Wielką Sobotę cztery razy do kościoła. Jestem tam sześć godzin, a teraz będę dokładnie i okrągłe zero. Zero. Spokojnie, nie możesz iść do kościoła? To niech kościół przyjdzie do ciebie. <laughs> Aha, już miesiąc w kościele mnie nie ma. Jak to długo jeszcze, kurwa, potrwa? O M G, ale ty wiesz, że jest T V P Trwam, czy coś, msze w telewizji? <laughs> Ale to nie to samo. Chyba że jesteś biedny. <laughs> Zawsze ceremoniuję w moim kościele, a teraz gówno zrobię. Nie martw się, wkrótce się skończy kwarantanna. No, Polska jest jeszcze daleko przed szczytem. Czesi już to opanowali. No, <laughs> więc no, chujowo. Ta.